Z ogłoszeniem upadłości, właściwie z toczącą się upadłością, pojawił się pewien praktyczny problem, który zaobserwowaliśmy w sytuacji, gdy syndyk zaczyna wpłacać, co jest bardzo ogólnie dobrą sytuacją, zaczyna nam wpłacać jakieś kwoty, a my na przykład wiemy, że zgłaszaliśmy do masy upadłości zobowiązania z tytułu podatku od nieruchomości, ale również podatku od środków transportowych, jakieś koszty egzekucyjne. I od, z punktu widzenia jakby później księgowości w przypadku takich wpłat pojawił się właśnie problem, w jaki sposób to księgować, w jakiej kolejności, w jakiej proporcji. Myśmy się nad tym zastanawiali i chcielibyśmy podzielić się tutaj naszymi przemyśleniami, naszym sposobem działania w takiej sytuacji.
Który, jak tutaj trzeba podkreślić, nie jest nigdzie uregulowany. Jakby ustawodawca stwierdził, że pewne kategorie, tak nie, koszt egzekucyjny czy podatek od nieruchomości należą tylko do kategorii trzeciej i a syndyk tej samej, syndyk operuje, jednym są w jednym worku, syndyk nie operuje jakby konkretnymi należnościami, tylko zaspokaja nas jakby co do sumy wszystkich należności znajdujących się w danej kategorii.
Czyli do tej samej, można powiedzieć, po prostu wszystkie w jednym worku.
I, i w przelewie, przelewie też nigdzie nie jest to wskazane, zazwyczaj jest tylko napisane, że jest to realizacja planu podziału z jakiegoś tam określonego dnia i, i z kategoria trzecia na przykład. Nie? I tutaj pojawił się ten problem, na co mamy, jak nasza jednostka księgująca ma to rozliczyć. Doszliśmy do takiego porozumienia, takiego jakby rozwiązania, że w pierwszej kolejności zaliczamy to na koszty egzekucyjne, które w, w każdym innym przypadku również by były zaliczone jakby w pierwszej kolejności, a następnie proporcjonalnie w przypadku na przykład istnienia zaległości zarówno w podatku od nieruchomości, od środków transportowych, to w zależności od tych ilości tych zgłoszonych proporcjonalnie rozdzielamy pozostałą dla nas kwotę na podatek od nieruchomości i od środków transportowych. Wiadomo, że zaliczamy tylko na należność główną, bo odsetki należą do innej kategorii.